Cześć kochani! Dzisiaj robię premierę zdrapeczki I Love You, bo musiałam iść do lekarza, także po drodze wstąpiłam do sklepu i wszystkim, którzy życzyli mi zdrowia, serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że w końcu uda mi się wykurować. Yy, no dobra, wzięłam osiem zdrapek, miałam wziąć dziesięć, ale po drodze miałam sklep, w którym jakby nie rozrywają paczek, więc wzięłam po prostu, poprosiłam, żeby mi cztery z przodu, cztery z tyłu oderwali i wzięłam osiem zdrapek. Zdrapeczka wygląda tak, już pewnie wiecie, bo już wszystkie inne kanały premierę zrobiły. No i tutaj musimy znaleźć nasze wygrywające liczby albo serduszko i wtedy mnożymy tą kwotę razy dwa. Premiera wyszła nieźle, z tego co widziałam na kanałach zdrapkowych, to są stopnie wygranych. No szkoda, że te pięćdziesiątki i setki pomniejszają, no ale już nic się nie zrobi. Jako bonusik Was pytałam, chcieliście grę o milion w większości, także mamy też tą zdrapeczkę i mamy dwa razy zdrapeczkę pensję, a jak Wam coś wygram, to tak jak Marysia z kanału Mary, też Wam powiem dlaczego. No dobra, zacznijmy sobie od tej premiery. Weźmy sobie naszą pierwszą zdrapeczkę, wytrzymajcie mocno kciuki, żeby coś fajnego udało się nam wygrać, bo premiery średnio mi zazwyczaj wychodzą. No i szukamy sobie. Nasze wygrywające liczby to jedenaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć i piętnaście. Ok. My mamy szesnaście, czyli piękny obok. dwadzieścia cztery nie mamy. dwanaście piękny obok. Jedyneczki nie było. I dwadzieścia dziewięć nie było. To lecimy dalej. trzydzieści dwa nie mieliśmy, za wysoko. Siedemnastki nie mieliśmy, dwadzieścia dwa nie mieliśmy, dwadzieścia osiem obok i osiemnastki niestety nie mieliśmy. Także pierwsza zdrapeczka niestety okazała się pusta. H B, literki kontrolne. Przechodzimy sobie dalej. Zdrapeczka z numerkiem pierwszym. dwadzieścia osiem, czternaście, trzydzieści trzy i osiemnaście to są nasze wygrywające liczby. A my mamy trzydzieści jeden, którego nie posiadamy, trzydzieści pięć, trzydzieści cztery, czyli wszystko tylko nie trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, sześć, dwadzieścia siedem, piętnaście, dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, czyli obok i trzynaście też obok. Kolejna zdrapeczka szczęścia nam nie przychodzi. H M C to literki kontrolne. Teraz mamy zdrapkę z numerkiem drugim i nasze wygrywające liczby to jest jedyneczka, trzydziestka, dwadzieścia pięć i dwanaście.
A my mamy ósemkę, osiemnaście, dwadzieścia trzy, trzynaście, czyli już jest obok i dwójeczka obok, trzydzieści jeden też jest obok, dziewiętnaście, szesnaście. Takich liczb nie mamy, dwadzieścia osiem nie było i dwadzieścia dziewięć też nie było. Już mi smutno, tyle zdrapek przegranych. Pecha. Ha, ha, ha. No dobra, zdrapka z numerkiem trzecim. Nasze wygrywające liczby to dziewiętnaście. Czy ja ani raz w życiu nie mogę być na plus? dziewiętnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery i jeden. Mamy dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, bardzo śmieszne. dwadzieścia osiem, no very, very fun. dwadzieścia dziewięć i dwanaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, dwa i trzydzieści. No powiem Wam, że troszkę się już teraz <laughs> zdenerwowałam. Nie dość, że mnie trolują, to jeszcze nawet piątki mi nie dali, a już połowa drapingu za nami. <clears throat> Ale zazwyczaj tak mam, że jeśli inne kanały zdrapkowe mają szczęście w jakiejś premierze, to mi ta premiera wychodzi słabiutko. No mam nadzieję, że trafi się tu coś, nie wiem, może zaskakującego w końcu, że nie to, że będę miała jedną wygraną i to będzie pięć złotych, tylko coś fajnego. dwadzieścia trzy nie mamy, dziewiątki nie mamy, siedemnastki nie mamy, dziewiętnastki nie było i dwójeczki nie było. Cholera jasna, słabo to widzę. Osiemnastki nie było, trzydzieści trzy, czternaście nie było, trzydziestki nie było i trzynastki nie było. No moi kochani, coś, coś nie tak z tą zdrapką. Mamy trzy ostatnie zdrapki. Zdrapka z numerkiem trzydzieści dziewięć, a nasze wygrywające liczby to dwadzieścia sześć, jeden, osiemnaście i dwadzieścia trzy. Mhm. My mamy trzydzieści jeden, którego nie posiadamy, trójeczki, której nie posiadamy, dwadzieścia pięć, której nie posiadamy, ósemkę i osiemnaście mamy. Jest to nasza wygrywająca liczba. Zostawimy sobie na koniec zdrapki. Dwadzieścia siedem nie mamy, dziewiątki nie mamy, piętnastki nie mamy, dwadzieścia jeden nie było i czternastki nie było, a pod osiemnastką mamy pięć złotych. Nic zaskakującego. Tak, C C C to jest pięć złotych, bo widziałam u innych kanałów zdrapkowych.
Ok. Oj, mlaszczę Wam, przepraszam, ale mam tabletkę na gardło w buzi. Kolejna zdrapka z numerkiem czterdziestym pierwszym. Wygrywające liczby to szesnaście, piętnaście, dwadzieścia sześć i trzydzieści jeden. A my mamy dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć, sześć, siedemnaście, bardzo śmieszne, trzydzieści dwa, dziewięć, czternaście, bardzo śmieszne, dwójeczkę i osiemnastkę. Hmm. Czyli kolejna zdrapeczka jest pusta, C L to kontrolne. No i ostatnia zdrapka z numerkiem czterdziestym ósmym. Ten czterdziesty ósmy nawet szanuję. <laughs> Numerek czasem coś tam fajnego się w nim trafia, właśnie w zdrapkach za pięć złotych. Także polecam go serdecznie. siedemnaście, czternaście, dziewięć i dwadzieścia dwa. Może serce by się jakieś trafiło. Mamy trzydzieści dwa, mamy dwadzieścia dwa, jest jakaś wygrywająca liczba. Mamy jedenaście, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć. Może coś nam się jeszcze trafi. Piętnastki nie było. Trójeczki nie było, dwadzieścia cztery nie było, dwadzieścia siedem nie było i trzynastki nie było. Co mamy pod tą dwudziestą, pod tym dwadzieścia dwa, pięć złotych jest tutaj. Tak, C C C. Ok, krótkie podsumowanie premiery. Na wydane czterdzieści złotych mamy dziesięć złotych, także bardzo słabo. Na osiem zdrapek wygrały trzy zdrapki, także też słabo, mogło być lepiej. Przejdźmy sobie do tej pensji. Yy, dajcie znać, jak Wam poszła premiera, bo ci, co drapią, to wiem, ale ci, co nie drapią, a mnie oglądają, to nie wiem i chętnie się dowiem, także piszcie w komentarzach. A nasze wygrywające liczby w pensji to trzy i dziewięć, a my mamy szesnaście, mamy też siódemkę, dwadzieścia sześć, mamy pensję po raz pierwszy, jedyneczkę i niestety dwadzieścia pięć. Także pensja jest przegrana pierwsza, a druga pensja. Yy, nasze wygrywające liczby to trzydzieści jeden i zero osiem, a my mamy trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć. Pierwszy raz napis pensja, szkoda, że nie można go do tamtego dołożyć. Szósteczkę I trójeczkę. Także niestety tutaj też się nie udało, ale to nie była premiera. I teraz mamy zdrapkę Gra o milion i coś czuję, że nawet ona dziś nam nie pomoże, bo po prostu widocznie nie mam dobrego dnia. W cały zdraping ile zainwestowałam? sześćdziesiąt cztery złote. No, a mamy dychę, to słabo. Hmm. No dobra, nic, przechodzimy do drapania. To jest zdrapka z numerkiem trzynastym. No i co mamy w grze pierwszej? Wygrywająca liczba to trzydzieści. Fajnie, jakbym w końcu ten kufer ujrzała. A my mamy. Mamy dziesięć. Mamy dwadzieścia dziewięć, czyli mamy obok. Mamy dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery i dwadzieścia osiem, czyli w pierwszej grze nic nam się nie trafiło. W drugiej grze nasza wygrywająca liczba to czterdzieści trzy, a my mamy czterdzieści, ale siedem, czwóreczkę, trzydzieści dwa, czterdzieści pięć i dwadzieścia siedem, także nic. Dobra, to niech chociaż ta korona się pojawi, też jest ładna. trzydzieści osiem tutaj wygrywa. Mamy szesnaście, szesnaście nam ostatnio dało wygraną. trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, dwójeczkę, trzydzieści dziewięć, a taka ładna suma, pięćdziesiąt tysięcy. Hmm, gdyby tak tu dorobić tą ósemkę. No niestety nie przeszłoby. Kolejna liczba to jest dwadzieścia jeden, a my mamy dziewięć. U, już mam zawał. Na tą przegraną sześć. To może zaapeluję od razu. dwadzieścia dwa. Zostawiajcie łapeczki w górę, piszcie komentarze i nie pomijajcie reklam, jeśli oczywiście macie na to czas, bo wtedy może coś tam mi się zwróci za ten draping, aczkolwiek i tak jestem dużo, dużo w plecy. Ok, szukamy dziewiętnastki, a mamy osiemnastkę, mamy jedynkę, mamy czterdzieści osiem, mamy trzydzieści pięć i mamy trzydzieści siedem. Zdrapka jest pusta, ale dzisiaj Wam mędzę, sorry. Chora jestem i przegrałam hajs, a w sumie to jeszcze poszłam na zwolnienie, za zwolnienie mi się jeszcze pieniążki nie należą. No dobra, to jest moja wygrana, całe dziesięć złotych, także jeszcze raz proszę, zostawiajcie łapeczki w górę, no jeśli filmik Wam się podobał, jeśli nie, no to zostawiajcie w dół albo nie zostawiajcie wcale. No i życzę Wam dużo zdrówka, pogodnego tygodnia, no i oczywiście mnóstwo wygranych. No i dajcie znać, jak Wam poszła premiera. No i do usłyszenia następnym razem. Pa!